Rosyjskie drony nad Polską. Nocą z wtorku na środę polska przestrzeń powietrzna została wielokrotnie naruszona przez bezzałogowce. Część z nich stanowiła bezpośrednie zagrożenie i została zestrzelona przez polskie i sojusznicze systemy obrony powietrznej. Premier Donald Tusk poinformował, że pierwszy incydent odnotowano około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści, a ostatni o szóstej trzydzieści rano. Według wstępnych danych mogło dojść do dziewiętnastu, a nawet ponad dwudziestu naruszeń. Szczątki maszyn odnaleziono w wielu miejscowościach
Na Lubelszczyźnie, między innymi w Czosnówce, Wohyniu, Wychalewie, Krzywowierzbie Kolonii, Wyrkach, Cześnikach i Wyrykach, a także w Mniszkowie w województwie łódzkim, gdzie dron spadł zaledwie kilometr od szkoły. W Wyrykach odłamki uderzyły w dom mieszkalny. Na szczęście nikt nie ucierpiał, lecz właściciele budynku są wstrząśnięci stratami. W akcję poszukiwawczą zaangażowano dwanaście tysięcy policjantów i specjalistyczne jednostki wojskowe.
Prezydent Karol Nawrocki zapowiedział zwołanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego i podkreślił, że w ciągu czterdziestu ośmiu godzin wojsko przedstawi pełną analizę wydarzeń. Władze rozważają uruchomienie artykułu czwartego Traktatu Północnoatlantyckiego. Premier Tusk zaznaczył, że decyzja ta została wspólnie uzgodniona z prezydentem i ma charakter wstępny, ale prowokacja Rosji przekracza dotychczasowe granice i stanowi poważne zagrożenie dla Polski.
Władze zapewniają, że bezpieczeństwo przestrzeni powietrznej zostało przywrócone, a systemy obrony działają w normalnym trybie. NATO utrzymuje stały kontakt z Polską, a sojusznicy, w tym Włochy, Francja, Szwecja i państwa bałtyckie, wyrazili pełną solidarność. Holenderskie samoloty F trzydzieści pięć brały udział w operacji zestrzeliwania dronów, co jest pierwszym przypadkiem wspólnego działania sił NATO nad terytorium Polski.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski zadeklarował, że Kijów przekaże Polsce wszystkie dane dotyczące rosyjskiego ataku i zaoferował współpracę w budowie systemu ostrzegania. Podkreślił, że skala i kierunek nocnego uderzenia nie były przypadkowe, a agresja Rosji stanowi zagrożenie dla całego regionu.
Tymczasem rosyjski dyplomata w Warszawie cynicznie odrzucił oskarżenia, twierdząc, że brak dowodów na rosyjskie pochodzenie dronów. Kremlowskie i białoruskie media rozpowszechniają dezinformacje, próbując przypisać odpowiedzialność Ukrainie i osłabić solidarność NATO.
Polskie władze apelują o zachowanie spokoju i zgłaszanie służbom wszelkich znalezisk. Mimo że nikt nie odniósł obrażeń, nocne wydarzenia są bezprecedensowym aktem agresji, który już zapisał się w historii Polski i Sojuszu Północnoatlantyckiego.